Witajcie bardzo miło i serdecznie, z tej strony Atari91. Jeszcze Wam pokażę mały tutorial z bootowania z pendrive oraz formatowania pendrive'a pod bootowalny system z part diska. A więc part disk jest całkowicie inny, to żaden program tu się robi przez CMD komendami. Mam nadzieję, że mnie ładnie widać. Widać wszystko na ekranie. Ja sobie powiększę jako... A dobra, już nie będę sobie powiększał, widzę wszystko na laptopie, co się dzieje, bo lecę przez wideograbera. No to tak, odpalamy start, odpalamy CMD, oczywiście z administratorem. Praktycznie wszystko, co robimy, bootowania i tak dalej, najlepiej z administratorem, wtedy nie będzie żadnych przeciwwskazań w systemie. Mamy C Windows System 32, no to piszemy part disk, o, DiskPart. Dobra, otwieramy DiskPart. Mamy DiskPart. Praktycznie co robimy dalej? To jest praktycznie kilka komend, 3, 4, 5 komend, jak pamiętam. Więcej nie, i to są praktycznie proste słowa i praktycznie też się szybko to robi. Można mieć płytę, można mieć plik ISO i to jest troszeczkę, nie wiem czy prościejsze czy nie od Ultra ISO, ale sami zobaczycie. No to lecimy. Pierwsze, co musimy zrobić, poszukać pendrive'a, czyli sekcję, którą wybierzemy, czyli piszemy list disk, czyli lista dysku. Mamy pamięć przenośne, nieprzenośne, mamy dyski twarde, czyli 0, 1 to są dyski twarde, brak nośników na 4 dyskach i online jest pendrive, który ma 29 GB. No to teraz, żeby zaznaczyć ten dysk, to piszemy select Oczywiście wszystko trzeba w języku angielskim. Select disk spacja 6, czyli wybieramy szósty dysk. Obecnie wybranym dyskiem jest dysk 6. I robimy tak. Znowu list disk. Zobaczymy, czy jest wybrany. Tak, wybór jest, bo jest gwiazdka na szóstce. No i teraz co robimy? Clean, clean, czyść. Oczyścił dysk. I teraz create. Moi drodzy, tak nie pamiętam. Create. Utwórz partycję, partition volume. Moi drodzy, muszę teraz sobie z takiego samouczka skorzystać. Dobrze. Aha, czyli create partition primary, czyli tworzymy partycję pierwszą. Tworzymy partycję. Określenie partycji przez program powiodło się. Następnie bierzemy active, czyli aktywny. Formatujemy pendrive'a. FS równa się, piszemy NTFS, będzie praktycznie szybsze. I żeby długo nie czekać, bo 32 giga będzie długo się formatował, to bierzemy szybkie, quick.
O! Czyli jednak bez slasha, czyli kreska w prawą stronę nazywa się slash, czyli quick, czyli szybkie. Zaraz powinien go sformatować. No to bierzemy pierwszą lepszą płytkę. Wkładamy. O, mamy pomyślnie sformatowano. O, nasz pendrive. Dobra, właśnie nie pendrive, tylko CD-ROM. Trochę oddaliłem mikrofon. No i mamy płytę. Wkładamy. Już jest praktycznie wszystko sformatowane. No to bierzemy exit, czyli tak zwane wyjście. No i nam się odpala płyta. Już nam się uruchomiła. No i bierzemy wszystkie pliki, kopiujemy i po prostu wklejamy. To jest 3-4 komendy takie najłatwiejsze. Praktycznie na internecie możecie też znaleźć, jak to zrobić, jakie komendy, żeby się nie pomylić. Praktycznie ten quick to jest tak zwane przyspieszenie. W internecie nieraz znajdziecie, a nieraz nie. Czyli z tym przyspieszonym formatowaniem. No to kopiujemy pliki. Praktycznie piszę 36 minut. A jakbyśmy przegrali, powiem wam, ja wam bym poradził, bo już długo w tym siedzę, zrobić po prostu obraz dysku Ultra ISO. W tej chwili możemy też to zrobić. Po prostu Ultra ISO, mamy tak zwaną płytkę, klikamy, wybieramy dysk, a potem, a właściwie teraz wam pokażę jeszcze. Odpalamy Ultra ISO. No troszeczkę może się wiesić. Tu mamy praktycznie płytę z takim zieloną strzałką. Otwórz CD. Spróbujemy to otworzyć. Chociaż będzie ciężko, może się zaraz mi tu przyciąć.
O, wybieramy płytę, na której są pliki. No teraz będzie ciężko uruchomić tą płytę, bo tu się zgrywa, a tu to próbuję ją odtworzyć. Dobra, spróbujemy to zamknąć. Mamy tutaj praktycznie już, dajmy przegrane pliki. Tam się system uruchamia od nowa. Zaraz nam płyta powinna już polecieć. No tu wychodzą zabezpieczenia jeszcze. No i mamy pliki. Praktycznie możemy, tak jak mówiłem, bootowalny UDF. Plik, zapisz. Zapisujemy obraz jako ISO. Możemy na pulpit, możemy sobie wybrać dysk. Przeglądaj foldery, wybieramy na przykład sobie dysk i sobie przygrywamy plik ISO, a potem można wypakować z dysku i jest praktycznie szybciej. A co się stanie, jeżeli, właśnie nie pokazałem Wam ostatnio, co się stanie, jeżeli Ultra ISO otworzymy dwa razy? Zapisz obraz na dysku i nie widzi tego dysku. Będzie G, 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 G i w ogóle Wam nie wyczyta pendrive'a, czyli dlatego mówiłem w ostatnim tutorialu, otwórz jako administrator, zezwalaj i teraz będziemy mieli możliwość zbootowania pendrive'a. No to tyle i dziękuję i do usłyszenia.